Czym się różni szczoteczka soniczna od elektrycznej?
Mam zdania, bo nie używałem sonicznej.
Czyli używasz manualnej?
Manualnej, tak.
Dobra. Jak myślisz o elektrycznej szczoteczce, to z czym ci się kojarzy?
No, z główką taką małą, co się kręci.
Okrągłą, tak?
Mhm, tak.
Oscylacja, rotacja.
Mam soniczną y, i używałem. Y, Soniczna wykonuje ruchy.
Na boki takie drgające, zgadza się.
No, tak, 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 tak.
Soniczna to chyba to są drgania jakby, a elektryczna to takie ruchy jakby.
Tak.
Takie.
Oscylacja, rotacja, takie dokładnie.
No tak, w sensie, że kręci.
A ko- y, k- końcówką, główką, czy jak się różnią, czym się różnią, jak je, jak wygląd?
No to tych elektrycznych jest taka mniejsza i bardziej okrągła.
Soniczna.
A co jeśli chodzi o ruchy? I ruchy na boki?
A ta inna się kręci.
Dokładnie.
Nie.
Dobra, a elektryczna? Co byś powiedziała o elektrycznej?
No ona tak się rusza.
Dokładnie.
No, wygl- okrągła, a druga jest podłużna.
No jedna jest okrągła, a druga jest taka podłużna bardziej.
Super, świetnie.
No podobne są. Okrągłe na pewno elektryczne.
Ty?
No to soniczna, soniczna mi się wydaje, że ona tak bardziej na boki.
Jaka jest różnica między soniczną a elektryczną?
Ona nie, tak, ona nie ma właśnie tego okrągłego, a elektryczna ma to okrągłe, co tak się kręci.
Drga? Brawo!